Siema widzowie. Z tej strony kto? Peter. Tak. Jestem z Daki. Siema Daki. Siema Daki.
Siema. Czemu?
E, dawaj rozpryski. S. Dobra. I, i teraz musimy to wygrać. E, co z tego, że oni mają lepsze? Nie musimy to wygrać, słyszysz?
Słyszę?
No. I tak ma być. Granat, granat po prostu. Ej, jaki on wielki jest.
Co oni mają?
Nie wiem, słabe rzeczy.
Dostał pięćdziesiąt.
Ty, bo ma snajperkę.
No.
Kolego, nie pomyliło ci coś?
U. U. Ale to zabrałem.
No.
Ej, tu jest z drugiej strony idzie chłop.
Idę, idę, idę po niego.
Ej, zmisnął snajperkę na mnie.
No właśnie jest słaby. Tak, tylko niego trafię. No kurde, no zabierać mi z daleka, no co? Dobra, nie, ja teraz też walę z daleka.
Raz, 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 raz.
Chłop Mołotowa rzucił.
U.
Dead.
Dobra.
Kolego, śpi? Nie śpimy. Kolego.
Oni nie mają, oni nie mają rąk, pobudka.
No właśnie.
Dwie lewe ręce.
Koledzy, nie śpimy. Widzowie, zostawcie suba za tą akcję.
Wake up! I don't like this.
Ej, dawaj, ja ich biję z noża.
O, dostaję ze snajperki.
Kurde, zabił mnie ze snajperki.
A,
Nie, bo ty to przegrasz. No oni na snajperki grają. Ja też chcę sobie kupić snajperkę. Ona jest za, za dobra.
no zbieraj.
No zbieram, no. Widzowie, pomóżcie mi. Musicie pod tym filmem zostawić dziesięć łapek w górę. No zobacz, jaki oni mają lód.
No zabrał jeszcze!
A to są typowi robo... Y, oni grają wszyscy na telefonach, nie?
Co?
No.
Ja też gram na telefonach.
Okej, dostał trochę. Ja też zostałem.
Uuu, dostał, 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 dostał.
E, dobra.
Dostał.
Kurde.
No mega sytuacja.
A, oni na snajpy grają. Nie mają auta i ma włączonego i na snajpy grają.
Mhm, no, mają auto-aima.
Mega, mega.
Dead.
Uuu, zostawcie suba. Suba zostaw. Będzie Sigma. Nie wiem, ej, to będzie w ogóle drugi czy pierwszy odcinek z tobą nagrany w ogóle? No.
Nie wiem. Nie, ja drugi chyba czy coś.
Kurde, trafił mnie.
Nie zostało.
No znowu mnie trafił, ale teraz drugi.
O, cichutko.
Kurde, nie mam amunicji. Weź mi kryj.
Dobra, gdzie jesteś? Nie.
E, dobra, dostał trochę.
To, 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 to.
E, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, mam, mam white, mam white. Nice, nice, nice. Nie. E, dead, let's go.
To zabiłem, ale...
Wiem. Wiem, wiem.
Nie!
Pa! Nie, ja nagrywam, no. Nagrywam. Ty, dobra, ja, ja, ja mam... Czekaj, muszę się załadować i idę od nich na plecy.
Ale dostają.
Dead. Kurde, on ma white, on ma white. Znaczy on ma z jakieś połowę H P, no. No zabijesz go łatwo, bo ty masz dużo więcej. No podejdź do niego, leci z nim. No z Bambik jakiś. No widzisz. Dobra, no i wygraliśmy.
I...
Dobra, jeszcze y, muszę mieć dwie eliminacje. Ile, ile kosztuje? Kurde, siedemdziesiąt pięć.
Ej, co to jest? Dash with Sky.
No to jest to.
Klucz.
To jest...
Co?
Co, co, co?
Co to jest ta misja Dash with Sky?
Nie wiem. A nie, to jest, że to musisz zrobić na treningowej mapce. Dobra, widzowie, ostatnia rundka. I teraz musimy ją wygrać, bo jak wygramy ją, to... A, no to jeszcze jedna rundka będzie, bo anulowano nam. I jeżeli teraz wygramy, to co, to co, to co, co, to, co, co zrobią widzowie? Ty gdzie ty zniknąłeś? O! Co zrobią widzowie? Co?
Co?
Co, co zrobią widzowie, jeżeli wygramy tą rundę?
Dajcie wszyscy suba.
No i to jest to!
No i to jest to.
E, dawaj szybko rozpryski, bo to najlepsza mapa.
A jak nie wygramy, to i tak dajemy suba.
No. E, gramy z Milesem Moralesem. O, S? Rozpryski. Dobra, jeszcze muszę zrobić dwa kile. Słyszysz? I mam kolejne klucze.
Ok. Ja muszę zaliczyć tą głupią misję.
Ym, wiem.
No to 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 co robi?
No właśnie. Co to było?
Nie wiem.
Miles Morales. Panie Spidermanie. Chyba z mojej serii. Od boku będą szli, od boku, od boku, od boku.
Tam jest jeden.
Gdzie za...
Bo oni mają jakieś... A! Ty, oni mają dobrą broń.
Ale słabego aima.
Jest ten drugi typ. Tu jest. A! Zabij go. Zabij go.
Gdzie on jest?
Wiem, kurwa, tam jest. Proszę. Jest.
Uuu! Holy crap! Hulala! Holy crap. Tak, to jest crap. Ej, dobra, mam kolejne codzienne zadania. Ej, dobra, to ja może nazbieram na to. Chłop myśli, że go nie widać. Na snajperkę.
Co ten Miles Morales robi?
Ty, dobra, zginąłem od boku. Uciekaj, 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 uciekaj. Kurde. A on ma Uzi. Napiszcie widzowie, czy w następnym odcinku z tej gry, bo naprawdę jest fajna. E, mam wydać Robuxy. No. Kolego, nie pomyliło ci się coś?
Da, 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 da.
Dobra, dobra, spoko. E, tamten pięćdziesiąt white. E, nie widzę go. To jest trzynaście, trzynaście, trzynaście.
Jest.
Tu jest, tu jest. Kurde, on ma, y, on ma z jakieś dwadzieścia H P. No, co ja gadam.
Dostajesz, dostajesz.
No to jest czterdzieści może. Z pięćdziesiąt to. No, no nice. No pięćdziesiąt miał równo. Ej, dobra, muszę jeszcze... No to samo, musimy wygrać pojedynki po prostu. Dobra, to widzowie, zrobimy jeszcze jedną misję. Wygramy pojedynek. Chłopco wypierdzieliło go w kosmos. Ty, kolego!
Jeden auto shoot. No co?
A, zginąłem. A on ma lepszy nóż.
Ja też, oni też mają customowego tego.
No.
Ja nie mogę tego zrobić.
E, dostał pięćdziesiąt. E, ten niebieski.
Dostał dwadzieścia, dwadzieścia. No nie.
No nie mogę go trafić. Ty. No. Oni, oni jeden walczy nożem, drugi walczy y, bronią. Dobra, tego z nożem trzeba najpierw zabić.
Niebieski walczy nożem, on idzie na prawo chyba.
Dobra, nie, ja, ja się cofam, ja się cofam. I chodź, chodź od boku, chodź od boku, nie bij się.
Dostał dwadzieścia, dostał.
No, a ty giniesz.
Nie! Oni mają Uzi wszystko i oni na mnie napalają wszystko.
Dobra, dostali trochę, ale...
O! Dobra, dobra, trzymaj się. On... No, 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 no dawaj, dawaj. Dawaj. Patrz! Nie! No ile on ma tego?
No właśnie. Gdzie on jest?
Z tyłu może?
Ty, co? Ty, no bo ja zaraz zostanę z jakiegoś boku i ja... Ja nie mogę. Ty, no zniknął. O, tu jest.
Nie!
Ile ty masz tego życia? Nice.
Dobra, dobrze.
jeden v dwa to było. O, mamy punkt meczu. I teraz musimy to wygrać. O, dostałem mocno. Ty, Miles Morales lecz.
Dostałem, dostałem, dostałem.
No, ja ginę. Weź go zabij.
On, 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 yy,
Kurde, czterdzieści cztery H P miał. Ale oni mają szybsze bronie, więc dlatego. Dobra, nie, lecimy tam. W tamtą stronę.
no spoko.
I walimy ich od boku. Dawaj, dawaj, szybko. I rzucę im granat. Tu jest. Nice, zabiłem.
Dobra.
Dobra, win, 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 win to jest.
Dobra, dostał jedenaście.
Poczekaj, bo nie mam... Auto aim, auto aim to jest.
Nie, chwila.
No właśnie, my w dwójkę giniemy i to jest problem. On ma zero, on ma zero, serio.
Jak to zero pięćdziesiąt mu dałem przed chwilą?
No, miał pięć H P!
Przed pięć H P. Jezu.
Jak my to prze... Dobra, nie, widzowie. Jeszcze raz, jeszcze raz, tak to nie może być, nie?
Ah.
Chłopcy miał takiego farta, nie?
No.
Dobra, lecimy. Ale teraz wybieramy arenę może, co? Albo nie, wybierzmy coś innego. Może jakąś nową mapę. Dobra. Jakąś nową mapę, jakąś nową.
Mm.
Skrzyżowanie dróg, skrzyżowanie dróg, no.
No, to no.
Dobra, łatwo mamy to. Czemu chłop wygląda i nie wiem jak... Ej, ale dobra, ale kombo kaczka i popkat to jest chyba najlepsze kombo, jakie mogło powstać.
No, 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 no.
No, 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 no.
No, no, no.
Dobra.
Dobra, ja idę na górę.
Szkuć, skurczybyki. Ty, jak chłopowi lagu... Co? Chłop mi... Ja im nic nie zadałem, ty. Co to było? Oni mają aimbota. Oni mają aimbota. No nie ma szans, żeby mnie tak...
Mamy aimbota. Bro, on mnie przez ścianę bije.
A ty masz lagi. Bo oni... No to są cheaterzy. Ja mam laga jakby co.
No. Bro.
Kiedy ty zginąłeś? Jakby zobaczysz to na odcinku, ale co? Dobra, nie. Siubik. I to może nam pomoże. Nie, like, like musi być. Chodź, musimy się ustanowić w jakiejś bazie. Chodź tu. Ło! Chłopie, ja dostałem z milion H P w tej chwili.
Ja już mam zero. Bro.
No czemu się... Czemu ona się z dupy pojawia wszędzie? Ona się, chłopie, ona ma takie lagi? A, bo jesteśmy na Stanach Zjednoczonych, gdzie jest, kurde, dwa tysiące pingu. Cześć, też jest dwa tysiące pingu?
Co?
No co to jest? Ty to widzisz? Ja zginąłem, jakim cudem? A, bo oni są ze Stanów może.
Bro.
Nam do... Wiesz, że my to przegramy dlatego, że nam dobrało ludzi ze Stanów.
No nie.
A my mamy, chłopie, y, dwa tysiące pingu przez nich.
Oni są tutaj w naszej miejscówce dwie sekundy, pa. Gdzie oni są?
No tak, no bo my mamy lagi przez to. O, tam, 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 tam. Tu, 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 na górze.
O kurde. Bro.
No nie da się ją trafić. Dobra, weźmy się po prostu poddajmy może. Albo schowajmy się gdzieś. Chodź, schowajmy się gdzieś.
Ja tu, ja tu, ja tu, ja tu, chodź tu, chodź tu.
Chodź, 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 w jakichś cave'ach się schowamy. Tutaj, no.
Ej, jak coś ty spamisz, ja walę nożem. Mamy tysiąc dwieście pingów w tej chwili.
Yes.
Ej, idzie, idzie, idzie.
No i zginąłem.
No i dead. Ja też jestem dead.
Bro.
No co to jest? Jak my, chłopie, w miejscu stoimy. Pomiń to.
Leave it.
Gramy jeszcze raz, gramy jeszcze raz. O, panie Kurczoku. Możecie się zatrzymać, jak chcecie tą rozmowę.
Nie mogę zaliczyć ten ostatni misik. Dash with Skype y, M M dwa aim, coś takiego.
Bo to się robi na tej sali treningowej.
No tak, ale jak można... Co to jest M M dwa? Jakiś pistolet.
Nie docki, nie docki, tylko nie docki. Pole bitwy już lepsze. Chociaż plac zabaw dawaj. Kurde.
Jezu, jaki oni mają levela. Oni w to grają dzień i noc. Bez przerwy.
Co jest? Prawie dwusetny level. O, dobra. Dali nam z, z Wielkiej Brytanii mamy teraz. Więc jest mało pingu nawet. Widziałem typa? E, na górze, na górze.
Bacon! Bacon! Bacon!
Dead bacon. Kitty bara, kurde.
Ja mam dziesięć H P. No.
Przecież to są bociki, chłopie. Miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Co ty robisz?
Zbugowałem się, ty!
Ej, czemu ty za nim chodzisz? Weź już go wykon. Bro! Czemu on... Gdzie on celuje?
Ty, gdzie on jest?
Znikł. Znikł. Jaki bot?
Przecież on mi nawet nic nie zadał, ty.
<laughs> Ej, dobry, dobry, dobry bot, dobry bot. <laughs>
Uuu. <laughs> To jest ten bacon?
To jest piękne, to jest piękne. Bekon!
Bacon!
Bekonik, dat? Czemu? Co on pisze? Dat?
Czekaj, tańczymy.
Ten się bijmy na, na punkty.
Ej, dobra, lecimy jaj y, i dawaj y, spamimy y, w nich y, ile sił w nogach, nie?
Dobra. O, tam jest.
Bacon!
O, a ja się nie ruszę w ogóle.
Chłop się poddał? Gdzie chłop jest?
Tam jest. Bacon, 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 dead, dead.
Gdzie? Zaznacz, zaznacz. Chłopie, co ty? Co? Jak on tak? Ty, chłop mi ucieka, ty. Chodź tu.
Dead. Dobra, shiftujemy na nich.
Dead.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
No i zaraz im włożymy tego no. No to nice. O, jak mnie wypierdzieliło. Bacon, bacon, bacon.
Snajpy mają, tam jest. Pił. Dobra, dostał dziewięćdziesiąt. Jezu, oni są...
Dobra, ja lecę im na plec. O, siema, bacon. Ty gdzie ty jesteś?
Tam jest. O, ty.
Bo ona ma łuk, ty.
Ty, on ma trzy H P, o.
Chłopie, wszedłem mu na plecy i dałem mu w dupę ten. Uuu, w dupę. Lucky fat good. Lucky fat good. Maybe, bro. But not, thi- not this time.
On żadnej snajpy nie trafia.
O, trafił.
No to już w ogóle nie wiem, co robi.
Dobra, to zabij. Pokaż swojego aima widzom.
A bo ty nie żyjesz.
No ja nie żyję. Nie zgin tak.
Czemu zginąłeś?
No bacon cię zabił, bacon. Bacon. Man some bacon.
No to czemu giniesz?
No bo dostałem snajperkę.
No to nie dostałem.
Dobra, nie. He got some bacon. A, dostałem snajperkę. Spoko.
Znowu dostałem snajpa?
Tak. Ale ona ma zero, no. I tamten też w sumie. Bo ty go trochę obiłeś. Ale zreloaduj sobie.
Miau, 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 miau.
Uważaj. Jaki unik, ty. Dawaj, dawaj na slajdzie. Co jest, chłop ma zeza?
Co on robi? Co on robi?
Tejo! I dobra, i takim akcentem widzowie kończymy.
Dobra, kończę.